I zabezpieczamy cały nagrobek. Nic nie robimy, tylko po prostu malujemy. Słuchajcie, wydajność takiego produktu na takim granicie płomieniowanym to może sięgać nawet dwudziestu do trzydziestu metrów kwadratowych z litra, także są takie małe opakowania zero przecinek dwadzieścia pięć tego dostępne i to w zupełności wystarcza na zaimpregnowanie takiego nagrobku, powiedzmy to standardowych rozmiarów. Kontynuujemy impregnację, zabezpieczamy nasz granit, żeby był odporny na warunki atmosferyczne, żebyśmy nie musieli się z nim później trudzić w czyszczeniu, w jakimś tam utrzymaniu tego, żebyśmy nie mieli takich problemów po prostu w przyszłości. Ten impregnat zabezpiecza przed wodą, przed glonami, przed promieniowaniem U V, no i oczywiście, co najważniejsze, przed wnikaniem wosku w strukturę kamienia. No muszę to powiedzieć, bo wosk jest po prostu bolączką. Wosk, no niestety, ale bardzo mocnym jest zabrudzeniem i on po prostu brudzi. No i trzeba to zabezpieczyć. Słuchajcie, kochani, zabezpieczona płyta wygląda w ten sposób. I teraz co? No i teraz czekamy. Czekamy chwilkę, żeby nam to troszkę podciągło. Będziecie widzieć, że granit wciąga taki impregnat. Nagrobki z granitu wiemy. Nagrobki polerowane możecie zobaczyć sobie w poprzednich filmach, że tam jest inna technika nakładania. Możemy używać gąbeczki, możemy używać pędzelka, wiadomo, ale po czasie wycieramy szmatką do po prostu tej takiej struktury polerowanej, czyli musimy wytrzeć całkowicie. Co ma wejść do granitu, to wchodzi, a to, co było na górze, mamy zetrzeć po prostu mechanicznie, wytrzeć do połysku i tyle. Ile kamień się napije, to się napije. I są jeszcze nagrobki z lastryka, z betonu, z lastryka, takie starsze, i je należy zabezpieczać innym impregnatem, bo są inne impregnaty. Także jeżeli macie różne rodzaje nagrobków, dzwońcie do mnie. W opisie napiszę Wam numer telefonu, napiszę Wam pełne kontakty ze mną. Jestem tutaj od tego, żeby Wam pomóc. Można do mnie śmiało zadzwonić, można napisać es em es a i róbcie to, kochani. Piszcie w komentarzach, róbcie to i ja Wam wytłumaczę, jak to robić. I teraz taki moment. Słuchajcie, nie możecie brać ściereczki i ścierać go po prostu mocno, tak jak Wam kazałem przy polerowanych powierzchniach. Dlaczego? Dlatego, że zetrzecie go całkowicie i on tu będzie biały w tym miejscu, gdzie go wytrzecie. Trzeba po prostu ściereczkę wziąć i delikatnie nadmiar po prostu ściągnąć, żeby on był w miarę taki wyrównany. Będziecie widzieć, jak będziecie to robić. Gdzie się więcej świeci, to należy delikatnie po prostu dotknąć, żeby wyrównać po prostu grubość powłoki. I po dwudziestu czterech godzinach mamy pełną odporność na warunki atmosferyczne i na, na mchy, na glony, na takie rzeczy. Mamy ułatwione czyszczenie, mamy zabezpieczone przed wodą, zabezpieczone przed tymi wszystkimi czynnikami zewnętrznymi, czyli śnieg, takie rzeczy. No i przede wszystkim ułatwione czyszczenie co roku, bo ten impregnat nie znika. Zróbcie sobie próbę, oglądajcie te filmy, jak działa właśnie Stone's Laque Deep, bo to jest naprawdę mocna rzecz.
Nie trzeba tego wycierać mocno, nie trzeba nic z tym robić, także nie trzyjcie po prostu tego w ten sposób. Na polerowanych powierzchni tak, ale na takich płomieniowanych, na takich strukturalnych powierzchniach nie, nie wycierajcie tego do końca, niech on w tych zakamarkach, mikroporach sobie tutaj siedzi i on tutaj utworzy takie zabezpieczenie, taką barierę. To jest właśnie ten efekt, który daje Stone's Laqueum Deep. Także jeżeli macie nagrobki, chcecie, żeby wyglądały idealnie, żeby ułatwić Wam w przyszłych latach czyszczenie, żebyście nie musieli tego szorować szczotami, gąbkami, nosić tej wody, nie wiadomo, tylko spłukać z kurzu, bo tak moi klienci już od lat robią, ci, którzy to kupili, mają bardzo ułatwione czyszczenie. Pozdrawiam Cię. Dziękuję.